Rodzinne strony, warszawianka. Na szermierkę tu chodziłem, jak byłem mały. A teraz to w ogóle nie poznaję. W życiu nie odgadł, gdzie jestem, gdyby mi pokazano tutaj zdjęcie tej okolicy. A dzisiaj znowu zlecenia. Jakoś tak jest tego dużo, więc będzie codziennie dodawane. Nie sprawia mi to jakiejś większej trudności. O, przede mną park Morskie Oko? Nie, to nie jest park. To jest park e, jakaś skarpa czy coś takiego. Zaczynamy od kawki oczywiście. Dobra. Po kawce będzie krówka.
Ale to już jest inna młodzież, inne pokolenie. To, co dla nas jest oczywiste, jak padają pewne nazwiska, no to jest oczywiście oczywista reakcja. To oni się zastanawiają, co to jest, o czym ten pan mówi.
Czekaj, stanę se.
Jestem w Boston Port po sesji. Trzeba zjeść coś bardziej sytego. To są ośmiorniczki, wielka polityka. Mam nadzieję, że bez pod...
Tutaj nie podsłuchujemy.
Właśnie nie ma podsłuchu.
Ale jakby coś, to mam też schabowego. To jest
To jest Maciej, właściciel. E, tu jest schabowy.
najlepszy po sesji zdjęciowej, zawsze można zjeść, uwielbiam.
Wspaniałe po prostu. Tu.
Mm. Te schabowe nie mają sobie równych.
Przecież le, lepszego nie ma tutaj w okolicy, więc... To są chyba krewetki, tak? To są krewetki. Krewetki. Próbujemy.
Chciałbyś frytkę, bo ja bym sobie może tylko ziemniaczki zjadła.
O, pyszne.
A to, kochani, jest flądra bałtycka z frytkami. Jedyna taka smażalnia w Warszawie. Sam jeżdżę po te ryby, wybieram najlepsze na świecie. Nie pozwalam się prześcignąć w jakości serwowanych tutaj ryb. Przybywajcie do Boston Port. A to jest dorsz. Też rozbieram.
Rozbierany dorsz, czyli taki nagi.
Mm. Te końcówki je się, czy nie?
Nie.
Te, nie, no właśnie.
Nie zaszkodzą ci to, ale to chwilę. Może
Teraz e, ośmiorniczka.
dwadzieścia lat dochodziłem, jak zrobić, żeby były takie miękkie.
No ale są. Mm. To są ośmiorniczki i one są przemiękkie. Wspaniałe są.
No, od razu recenzja.
Tutaj ten chlebek.
Nie mam sobie równych, jeśli chodzi o ośmiorniczki, ponieważ to naukowo-naukowe.
Wspaniały. Wspaniały.
Jest praktycznie nie do odtworzenia. Ta przebieg zmienności funkcji temperatury względem czasu.
Krewetki w takim o.
Gdybym lepiej znał matematykę, to bym to opisał algorytmem.
Nie ma tego we wsi. Doskonałe. Naprawdę to jest... Ja, ja nie kłamię. To jest doskonałe.
Pilnujesz czasu?
Ale my na to mówimy, to nie jest moje popisowe. Ja mówię, to, że to jest tylko, li tylko poprawne.
Mhm.
Edukacyjna lokalu lubię myśleć, że Boston Port jest wyjątkowy pod tym względem, ponieważ można się też dowiedzieć czegoś o jedzeniu. Na przykład zaciekawiły tutaj naszego blogera, dlaczego moje ośmiorniczki są takie mięciutkie, a to było lata dochodzeń i można to uzasadnić w sposób naukowy. Aminokwasy, które zajmują, są, z których zbudowane jest białko ośmiornicy, polega na tym, że jest tam dużo aminokwasów siarkowych, lizyny, cysteiny i one po prostu wraz ze wzrostem temperatury, im dłużej je gotujemy w wyższej temperaturze, tworzą się mostki siarkowe. Jeżeli złapie siarka trzy wiązania między jedną siarką a drugą, to już nawet nożem jest trudno przeciąć, ale trzeba poprowadzić, bo my blanszujemy te ośmiorniczki przed podaniem. Trzeba tak poprowadzić temperatury, a to jest... Aż gdybym znał matematykę lepiej, to bym opisał to algorytmem, ponieważ to jest zależność wzrostu temperatury i od czasu jej trwania, więc o tym wtedy mówimy o funkcji temperatury względem, względem czasu. I trzeba podnieść tak temperaturę do czterdziestu stopni, czterdziestu pięciu, następnie tak około dwudziestu minut. Niech sobie te enzymy endogenne, wewnętrzne, zawarte w każdej żywej lub jeszcze biologicznie czynnej komórce, bo no, zwierzątko już jest uśmiercone, ale komórki nadal za, zawierają materiał biologicznie czynny pod postacią na właśnie enzymów. Jeżeli pozwolimy, i mają swoje optima, i jeżeli pozwolimy tym enzymom działać, to nam kruszy ten surowiec, jakim jest macka ośmiornicy. Jeżeli przyspieszymy ten proces, to staje się gumowa, a nasza chodzi o to, żeby było na pograniczu takiej kruchości, miękkości, ale jeszcze nie rozpadania się. Więc następnie trzeba podnieść temperaturę do sześćdziesięciu stopni, ale nie przekroczyć sześćdziesięciu ośmiu. Na koniec lekko na siedemdziesiąt dwa, bo to już różne enzymy, a następnie trzeba wyhamować tą reakcję, więc potocznie mówi się to hartowanie, więc schładzanie w sposób nagły, no bo nawet jeśli sobie dalej będzie leżeć i stygnąć w sposób naturalny, no to te reakcje zajdą za daleko, a nie o to chodzi, żeby ona się rozpadała, tylko poprzez przyciśnięcie językiem do podniebienia ona powinna się wtedy rozpływać.
Z ogromnym bólem musimy się pożegnać z portem. Boston Port pozostaje za nami. Jeszcze się z Maciejem pożegnamy. Gdzie jest Maciek? Jest Maciek. O, idzie.
A, już myślałem, że traficie, a co?
Chcemy się pożegnać. No jak?
A.
Dziękujemy.
Ja, ja się wziąłem do roboty, bo to...
No, wziął się do roboty i nie, nie, nie mogliśmy.
Tak, ale bardzo dziękuję, zobaczcie, jestem biz- prawdziwym biznesmenem.
I to jeszcze biznesmen na Mokotowie.
Możecie się pośmiać. Tak.
Właściwie w Górnym.
Tak, a jak przyjdziecie, to ja zawsze pomogę tu wybrać coś z tej lodóweczki, do której... E, do lodóweczki, do, z której e, wycinam rybki.
Pokaż lodóweczkę.
Zawsze w środę, w czwartek, poniedziałek i wtorek i w soboty są zawsze dostawy i, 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 i nie pozwalam się prześcignąć w tym, żeby mieć najświeższy surowiec.
Wspaniale. Jeszcze raz. Dzięki.
Dzięki.
Cześć.